No, no, nie jest to może to najlepsze.
Co chwila co innego. Zdecydowanie wolę iść tędy niż górą po tych chujkach. Wyłażą jak spod ziemi. Wyłażą spod ziemi. Nie wszystkie za upałem przepadają, bo niektóre leżały sobie właśnie tutaj w tych kraterkach. Jak tam za mną cały czas, cały czas tak samo, nuda. Więc trzeba iść tam, żeby się coś zmieniło. O ty w mordę! Nie ma jak grzbietem maszerować. Nie ma nic piękniejszego. Bardziej przyjemnego, bo na grzbiecie zawsze wieje. A jak wieje, to może sobie być i czterdzieści stopni. Jest spoko. Pod warunkiem, że ma się kapelutek, żeby głowy nie przegrzało. Kurczę, no ślisko. Zygzaki są fajne, ale czas nie z gumy. No te wszystkie wąwozy, o takie, to wszystko woda. Woda, która naprawdę grubo tutaj strumieniami pędzi w zimowe miesiące. Tu pada. Mm. Robi się ciepło, no bo coraz cieplej, bo ciepło już było, teraz jest coraz cieplej. Tutaj drogę załatali, no tak, żeby było solidnie. No solidnie, najwyżej rozbijesz, e, rozbijesz przód, no ale może nie wpadniesz. Może. I teraz, żebym już miał nawet przez dziedziniec czy przez duży pokój przechodzić u państwa Kosyjczyków, to przeproszę, uśmiechnę się i to zrobię, bo, e, no bo robi się, robi się ciepło. Five minutes w cieniu. Aha. To daje radę. Chyba tędy. O, jest ścieżka. I dalej idę sobie po tej pustyni, zakładając, że jest całkiem spoko. Tam do tego płotka trzeba dojść. Ostatni płot. Lecę dołem, bo naprawdę już nie mam siły. Ba, ba, ba. Nie no, kłucie tutaj na greckich wyspach to jest w zasadzie standard. Tylko
No, no, nie jest to może to najlepsze,
co możecie spotkać. Dobra. No i to jest chyba to. O! Udało mi się nie spotkać ani jednego człowieka. No nie tam, że tu przed nimi uciekałem, po prostu ich tu nie było.